Teresa Adamczyk, dzień dobry, witam Państwa w programie Rozmowa Dnia i zapraszam na spotkanie z burmistrzem Polkowic, panem Wiesławem Wabikiem. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani, dzień dobry, dzień dobry Państwu. <clears throat>
Panie burmistrzu, zgodnie z zapowiedzią zresztą w ostatnim programie, dzisiaj o oświacie, o reformie, która już weszła, o reformie, która ma nastąpić, ale nie tylko, bo no, zobaczymy zresztą, jak się rozmowa nam rozwinie. Zacznijmy od tej oświaty. Na początek chciałabym od razu też powiedzieć, że to, to moje pytanie o reformę to nie jest tak, że ja się opowiadam po której stronie, bo tak Polska podzielona, czy te sześciolotki miały iść, czy nie miały, czy gimnazja potrzebne, czy niepotrzebne. W ogóle od tego chciałabym, żebyśmy się jakoś spróbowali oderwać, bo moje pytania dotyczą tego, jak to wygląda z punktu widzenia samorządu. Ten rząd, czy poprzedni rząd, każdy kolejny w zasadzie jakąś cegiełkę do kolejnego stopnia reformy oświaty wnosi. Z tym samorząd sobie musi radzić. I no, nie jest w naszej takiej polskiej naturze, żebyśmy się litowali nad jakąkolwiek władzą. I też nie o to mi chodzi, tylko że tu mówimy o naszych wspólnych pieniądzach, a te reformy y, kosztują, prawda? Mm, najpierw były sześciolatki do szkół, więc reform, re, remontowana była szkoła, także w Polkowicach, tak? Dobrze mówię? <laughs> Czy nie?
No, no, no w ogóle zacznijmy może od tego, ja już pracuję no, ponad dwadzieścia dwa lata w urzędzie i z tego, co jak sobie przypominam, to ciągle coś się wokół oświaty działo. Nigdy nie było takiej stabilności, takiego, e, tak, takiego, takiej sytuacji, że czuliśmy się, że no, już jest ten, e, ten moment, kiedy system oświatowy w Polsce jest uporządkowany i e, możemy go tworzyć, kształtować i o niego dbać. E, Tych reform było wiele, ale w ostatnim czasie, no w ostatnich kilku latach e, ten, ta ilość zmian jest no, dosyć szczególna. Powiem, powiem może w ten sposób, no zapewne ktoś szuka, a patrzmy tutaj na rząd, ktokolwiek by nie rządził, każdy ma swój pomysł na oświatę. Najgorsze w tym jest to, że pomysłodawcy są pomysłodawcami, ale wykonawcy są w zupełnie innym miejscu, bo wykonawcami tego wszystkiego są samorządy, a tym królikiem doświadczalnym są nasze dzieci. No i rodzice, i, i rodziny, no bo to jest przecież um, sprawa, która dotyczy nas wszystkich. Jesteśmy, no, pod, podlegamy tem, tej, tej, temu działaniu oświa, oświaty.
W Polkowice to szczególnie miasto, jest bardzo dużo młodych małżeństw, dużo dzieci i, i, i to tak od wielu lat nas mocno dotykało. Ale te ostatnie lata są szczególne. No już powiem ten moment, kiedy okazało się, że no tak, sześciolatki <laughs> idą do szkoły, no to okej, jak sześciolatki idą do szkoły, no to trzeba się na to przygotować. No wcześniej utworzone zostały gimnazja, no to musieliśmy w gminie wybudować gimnazjum. Przecież nie mieliśmy gimnazjum numer dwa. Poważna inwestycja. Powstało gimnazjum. No później sześciolatki idą do szkoły, więc pod sześciolatki trzeba szkoły przygotować. To nie jest tak, że podstawówki były przygotowane dla sześciolatków. Trzeba było stworzyć specjalne e, no, sposoby, żeby e, te dzieci młodsze przyszły do szkoły, odpowiednie mebelki kupić, odpowiednie przygotowanie samych nauczycieli, zaplecze, pomocy naukowe. To były poważne wydatki.
No tak, jak mieliśmy okazję być w szkołach i robić o tym materiał, to i place zabaw chyba, i sale zabaw, sanitariaty dostosowane.
Place zabaw, sa- sale zabaw. Dokładnie trzeba było się do tego przystosować.
I,
Przygotowaliśmy te szkoły. Świetnie to już zaczęło działać.
i tutaj nawet, i tutaj nawet trochę pieniędzy było chyba z, z tego programu rządowego nawet. To wyjątkowo chyba wsparcie dostał samorząd, choć nie, nie.
Tak, no mi, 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 tak, samorządy miały to wsparcie, ale to jest ten pierwszy moment, no później trzeba to utrzymywać i to już jest zupełnie inaczej. Oczywiście subwencja oświatowa totalnie nie wystarcza na utrzymanie oświaty w, w większości gmin w Polsce. U nas w Polkowicach nigdy nie wystarczało nam o subwencji na utrzymanie oświaty.
To, to, że, to, że zostańmy jeszcze przy szkole, to, że sześciolatki teraz zostały w przedszkolach, a poszły do szkoły, to wbrew pozorom pociągało za sobą kolejne konsekwencje finansowe, bo co prawda szkoły zostały w tym stanie, że tak powiem, dostosowania, tak, i służą dzieciom, natomiast w związku z tym tych dzieci poszło dużo mniej. Ja pamiętam moje zdziwienie, jednak zdziwienie na, na początku roku, kiedy byliśmy i w jedynce, i w trójce, gdzie tych dzieci było tak mało, że kameralnie, bardzo kameralnie, tak.
Mhm. Kameralnie wręcz, prawda? To prawda.
No, no
Niecałe sto pięćdziesiąt dzieci poszło do pierwszej klasy w podstawówkach. No to jest strasznie dużo.
i, i też część rodziców, sześć dzieci sześcioletnich, mimo tej zmiany się na to zdecydowała, tak to byłoby pewnie jeszcze mniej.
Mhm.
I, no i to też są koszty, wynikają z, no właśnie, bo co z nauczycielami?
No, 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 no tak, no, no tutaj w wyniku tego, tej reformy, która już można powiedzieć trwa, nowej, że dzieci sześcioletnie wcale nie musiały iść do szkoły. Znowu rodzice mogli zdecydować. My prowadziliśmy wcześniej dużą taką też kampanię informacyjną, zachęcającą też rodziców do, do tego, żeby dzieci wysłali, sześciolatki, żeby wysłali do szkoły. Mieliśmy wsparcie też ze strony nauczycieli, specjalnie się też z nimi spotykaliśmy, z nauczycielami i przedszkoli, i szkół, że tutaj jest to też nasz wspólny interes, bo wszyscy żyjemy w jednym systemie, tak? Przedszkola, podstawówki i gimnazja to jest, to, to jest system gminy, tak? Więc no, w dobrym interesie wszystkich warto, żeby No, zachęcaliśmy, przekonywaliśmy rodziców, żeby wysłali dzieci do szkoły te sześcioletnie. No, decyzja była taka, jak, jaki efekt. Myślę, że jak gdybyśmy nic nie zrobili, to jeszcze gorzej by było. Ale prawie sto pięćdziesiąt dzieci poszło do pierwszej klasy. Było kameralnie faktycznie, byłem na wszystkich rozpoczęciach roku szkolnego i, i te, te klasy są nieliczne.
A nauczyciele nie stracili pracy.
Ale, ale nauczyciele nie stracili pracy. Oczywiście musimy sobie z tym jakoś poradzić. Przed nami kolejny bardzo poważny proces związany z likwidacją gimnazjów i utworzeniem szkół podstawowych ośmioletnich. I to dopiero będzie najpoważniejsze wyzwanie.
I, i, ja bym została jeszcze na chwilę przy tych dzieciach najmłodszych, bo no powiem, że nie w Polkowicach mam koleżankę, która pracuje w oświacie i tam, i tam akurat też każdy dyrektor i każdy samorząd się stara jakoś rozwiązać ten problem i, i takim ratunkiem często są przysługujące raz chyba w karierze zawodowej urlopy na poratowanie, poratowanie zdrowia.
Roczny urlop na, pod, roczny urlop na na po, podratowanie zdrowia. Mhm, mhm.
To jest koszt samorządu, prawda? Bo nauczyciel nie pracuje, ale wynagrodzenie otrzymuje i tutaj też było to...
No tak, no bo... Mhm, mhm. No tak, w tym roku dwudziestu trzech nauczycieli mamy akurat na, na takich urlopach. Yy, nauczyciela nie ma. My płacimy wszystkie koszty związane z wynagrodzeniem, z uposażeniem nauczyciela, ale nauczyciela nie ma w pracy, w związku z powyższym musimy utrzymać drugiego nauczyciela, który to za niego zrobi. No takie jest prawo oświatowe, na to, na to pozwala. To są koszty gminne. To są, to też są koszty gminne.
To też są koszty gminne. No i teraz tak, sześciolatki zostały w przedszkolach, ku zadowoleniu, powiedzmy sobie szczerze, większości rodziców, ale yy, okazało się, że to przedszkole numer sześć, czyli podwójne przedszkole, bo tam jest osiem oddziałów, to tak jakby dwa nowe przedszkola, które miały już zaspokoić zupełnie potrzeby na wiele lat.
Mhm, mhm.
Yy, yy, okazało się, że w, w związku z, z cofnięciem reformy jest za mało miejsc w przedszkolach po raz yy, kolejny.
Po raz kolejny.
Yy, a jak sobie z tym gmina poradziła?
No tak, tutaj y, mi bardzo zależało na tym, żeby y, praktycznie wszystkie dzieci, które y, powinny iść do przedszkola, do przedszkola trafiły. Oczywiście ta reforma spowodowała, że dzieci sześcioletnie zostały w przedszkolach, zablokowały, w cudzysłowie powiem, w ten sposób dostęp dla dzieci młodszych, w tym trzyletnich. Ponieważ, tak jak powiedziałem, mi zależało na tym, żeby jednak te dzieci trafiły do przedszkola, no, zaczęliśmy organizować różne inne formy przedszkolne, w tym między innymi też punkty, punkty przedszkolne w szkołach podstawowych, na przykład w szkole podstawowej numer jeden miałem taką okazję spotkać się i zobaczyć, są dzieci trzyletnie. <laughs> Dla pani dyrektor to też jest takie przeżycie, bo ma takie maluchy w szkole podstawowej. Ale utworzyliśmy takie miejsca, gdzie dzieci mogą to wychowanie przedszkolne odbywać, mogą do tego przedszkola po prostu chodzić.
Myślę, że rodzice z tego są bardzo zadowoleni, mimo że to nie jest często przedszkole, ale jednak szkoła podstawowa, gdzie, gdzie niewiele starsze dzieci sześcioletnie przecież biegają, więc to tak jakby prawie jak przedszkole, szczególnie na tych parterowych salach. Nawet zostały nam wolne miejsca. Nawet zostały nam wolne miejsca. Nie wiem, ile na dzisiaj jest tych wolnych miejsc, ale je, je, jeszcze...
A ile udało się utworzyć dodatkowych miejsc? W...
O, ja nie pamiętam, ile tych miejsc zostało otworzonych, natomiast wiem, że kilka tygodni temu, jak robiliśmy taką analizę, to prawie pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt miejsc jeszcze wolnych było w tych różnych formach wychowania przedszkolnego, bo i są też przecież przedszkola na naszych wioskach. Tych różnych form jest bardzo wiele. Natomiast, no, co najważniejsze, z czego się najbardziej ucieszyłem, wszystkie dzieci, które czy, czy chciały trafić do przedszkola, no, oczywiście decyzją rodziców, do tego przedszkola trafiły.
Przypominam sobie Pana satysfakcję, jak otwieraliście szóstkę i pomyślałam, przedszkole numer sześć i sobie pomyślałam, no tak, już z głowy.
Przedszkole sześć.
Okazuje się, że nic nie z głowy.
Mamy, tak, ja się bardzo cieszyłem, tak.
A swoją drogą, czy to nie jest paradoks, sześciolatki nie mogły iść do szkół, to poszły trzylatki, tak?
Mhm.
<laughs>
<laughs> Tak, to fajne. Właśnie, nie poszły sześciolatki, to poszły trzylatki oczywiście do przedszkola w tej szkole.
No i tam też, tak, do przedszkola w tej szkole to też wymagało dostosowania, bo tam były zawsze oddziały zerowe, potem były pięciolatki, no ale trzylatki, a pięciolatki to jednak...
<laughs> Ale rzeczywiście. No to są zupełnie inne dzieci, to też zupełnie inny nauczyciel, inna pani, to trzeba było też nauczycieli do tego <laughs> przygotować. No ale udało się to zrobić, no i przed nami właśnie kolejny proces, tak? Kolejny proces.
No właśnie, kolejny proces i to jest związany z, gimnaz- związany z gimnazjami. Nie wiem, może też dlatego, że moje dziecko jest zaraz po gimnazjum i że ma takie dobre wspomnienia i że ja mam takie dobre wspomnienia z tym gimnazjum, no to, to jakoś mi tych gimnazjów szkoda, no ale pomijając, czy komuś szkoda, czy żałuje, czy nie żałuje, no to znowu to jest wyzwanie, bo to jest jednak duża zmiana, to nie jest tylko kwestia dodatkowego budynku, który powstał i jest, bo, bo dzieci zostaje, ale dzieci w szkołach gminnych jednak mniej już. Czy już, czy wy coś robicie, czy jest jakiś plan, bo bez wątpienia w środowisku, zwłaszcza nauczycielskim, to jest duży niepokój.
No tak, to jest jeden z, z ważniejszych problemów, który musimy jak najszybciej rozwiązać. Oczywiście em, dopiero co e, była prezentacja e, rząd, rząd, rządowa, pani minister, i na czym polega ta reforma. Nie, niekompletna jak była ta, też ta informacja, bo ja e, słuchałem wystąpienia pani minister, ja poszukiwałem e, pomysłów, jakie przedstawi pani minister w kwestii, jak ma, mają to zrobić gminy, które mają podstawówki i gimnazja w zupełnie osobnych budynkach, bo takich zespołów szkolno-gimnazjalnych, takich, gdzie była podstawówka i, i, i gimnazjum, w, w wielu gminach było bardzo, no, mnóstwo. Przede wszystkim właśnie gminy w ten sposób sobie to organizowały, szczególnie te małe.
Mhm.
No i tam po prostu w tym budynku pozostanie podstawówka, tak?
Ale co w przypadku, kiedy mamy osobny budynek gimnazjum, osobnych nauczycieli, wyposażenie, sprzęt, no, no dostosowanie, no wszystko po prostu do gimnazjalistów.
Dostosowane i do wieku, tak,
To są zupełnie już inne dzieci. A y, mamy podstawówki, które też zostały dostosowane do dzieci, no umówmy się, od szóstego do czternastego, trzynastego roku życia, prawda?
roku życia.
trzynastego roku życia. Więc to są zupełnie inne dzieci. A teraz trzeba to <laughs> połączyć. Pracujemy nad tym. Już rozpoczęliśmy tą pracę. Jest zespół powołany, który właśnie tym się zajmuje. No i musimy przystosować infrastrukturę z wyposażeniem, no całe, szko- całą, całe szkolnictwo podsta- podstawowe i gimnazjalne do przyszłego szkolnictwa podstawowego. No i w ogóle też zająć się sprawami, sprawą nauczycieli, jak nauczycieli do tego wszystkiego dostosować.
No i tutaj to taki roczny urlop na poratowanie zdrowia nie jest żadnym rozwiązaniem, bo, gim, bo w gimnazjach, bo w podstawówkach będzie o jed, czyli w szkołach gminnych będzie o jeden rocznik uczniów mniej.
No nie, to nie. To nie. Mhm. No tak, docelowo mówimy o ośmioletniej szkole podstawowej, tak, to jest już docel, bo będą jeszcze te momenty wygaszania gimnazjów, ale docelowo będzie to ośmioletnia szkoła podstawowa od siódmego roku życia, tak, czyli będziemy mieć osiem roczników.
Mhm.
Dzisiaj mamy dziewięć roczników, bo mamy trzyletnie gimnazjum i sześcioletnią podstawówkę, no i to są, to są kolejne <laughs> problemy, z którymi musimy, musimy sobie poradzić. No i będzie musiał sobie też poradzić pan starosta ze szkolnictwem średnim, no bo do niego trafią te ostatnie roczniki dzisiejszych gimnazjów, tak? Będzie miał więcej dzieci w szkołach średnich.
Trudno to wszystko, tak sobie myślę, zaplanować, bo przy mniejszej liczbie,
Ale panie redaktor, spokojnie będziemy, będziemy to musieli ogarnąć.
no, no, no nie macie wyjścia, to...
Na pewno to tak zorganizujemy, żeby było dobrze, żeby i dzieci, i rodzice, miejmy nadzieję, i całe środowisko szkolne no, odczuło to tak, że, że, że po prostu jest to dobrze przygotowane reforma w gminie Polkowice.
Ja tak myślę choćby o tej bazie materialnej, bo przecież wtedy, kiedy się okazało, że w, choćby w zespole szkół tych roczników jest o jeden mniej, tak, bo trzyletnia szkoła się zrobiła, to, to w części zespołu szkół się pojawiła biblioteka nasza, taka ładna i, i przyjazna. Teraz się okaże, że pewnie mają za mało klas. Przedszkole, które wystarczało, teraz nie wystarcza. No, potrzeba chyba jakiejś stabilizacji już w końcu. Tęskni no. Pan za taką stabilizacją w kwestii oświaty.
No każdy, myślę, że chyba każdy chciałby mieć jasne, czytelne zasady gry i dobrze to później prowadzić. No, marzę o tym, żeby to była ostatnia reforma, ale panie redaktor, nie chcę tutaj ręczyć, że to już koniec, że już nie będzie więcej reform w Polsce.
Natomiast no, przed nami ta reforma <laughs> i my musimy to, musimy to przeprowadzić, musimy przygotować Polkowice, naszą gminę do tego, aby z nowym rokiem szkolnym dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście to ruszyło tak, jak powinno ruszyć.
Skoro mówimy też tutaj o programach, pomysłach rządowych, to chciałam zapytać o program pięćset plus. <clears throat> Program rządowy też realizowany przez samorządy. Jak to w Polkowicach działa, dobrze?
Mhm. No tak, <laughs> myślę, że bardzo dobrze, bo jak pamiętam, byliśmy jednym z pierwszych samorządów na Dolnym Śląsku, który to świetnie zaczął uruchamiać te wypłaty tych, tych świadczeń. Nie mieliśmy wcale jakichś specjalnie wysokich kosztów przystosowania się do tego programu. Jakieś siedemdziesiąt kilka tysięcy musieliśmy oczywiście wydać, żeby dostosować Ośrodek Pomocy Społecznej i nasze służby do tego, aby ten pro, program prowadzić. Co miesiąc świadczenia są wypłacane.
Wystarczająco jest tych pieniędzy?
To znaczy, tu akurat są środki, które w całości są przekazywane przez rząd. My je wypłacamy do wszystkich świadczeniobiorców, czyli do dzieci, które, którym się należy pięćset plus. Oczywiście środki trafiają na rachunek rodziców. Nie widzę, nie mam, nie miałem nigdy sygnału, żeby coś złego tutaj się działo. Tych świadczeń jest sporo wypłacanych, około dwóch tysięcy miesięcznie, to jest około mi-, miliona złotych. Każdego miesiąca wydajemy z programu pięćset plus. Rocznie to jest no tak ponad dwanaście milionów złotych. To są poważne pieniądze, ale wszystko przebiega bez, bez problemu. Miejmy nadzieję, że program utrzyma płynność, a to już nie jest zależne od gminy, tylko raczej od rządu.
Nieoficjalnie tak y, się dowiedziałam, że Pan powołał w y, zespoły. Jakie to zespoły, od czego to zespoły, co to za pomysł na, jakieś zes- na, na zespoły i czego, czym one się będą zajmować?
Tak, no, cały czas poszukujemy jakichś form pracy, żeby podołać różnym problemom, które musimy rozwiązywać na rzecz naszych mieszkańców. Jednym z takich ważnych problemów, zadań jest system mieszkaniowy, budowanie mieszkań. Kolejnym, za chwilę może kilka słów o, o, powiem o, o ważnych zespołach, ale kolejnym, o którym już rozmawialiśmy, to jest reforma oświatowa. Do tego też powołałem, te zespoły są powołane wspólnie z panem przewodniczącym Rady Miejskiej, ponieważ w skład wchodzą pracownicy urzędu bądź instytucji gminnych, jak również zainteresowani radni, którzy w tych zespołach chcą pracować. <clears throat> No i takich kilka zespołów powołaliśmy, właśnie do, związanych z mieszkalnictwem, związany z reformą oświaty, związany z utrzymaniem miasta, ponieważ wielość zadań corocznie do wykonania jest tak duża, że zdecydowaliśmy też, że taki zespół warto, żeby funkcjonował i to w jakiś sposób sobie organizował każdego roku. Z uwagi na różne potrzeby, a to radni, a to sami mieszkańcy, a to rady osiedlowe, tych grup interes, interes, interesariuszy jest bardzo wiele i musimy to dobrze organizować, a możliwości też są ograniczone mimo wszystko. Kolejnym ważnym zespołem jest zespół, który też osobiście prowadzę, związany z ważnymi inwestycjami w naszej gminie, między innymi na przykład z związanych z budową dróg. To też jest taki duży zespół, tam są i zadania związane z budową obiektów kubaturowych, z budową dróg właśnie, związane z melioracjami, z na przykład budową świetlicy na wiosce, różne zadania, które są nam konieczne w następnych latach. Kolejnym też takim zespołem jest zespół, który jest, też osobiście będę prowadził, związany z <clears throat> inwestycjami, czyli jakby zagospodarowaniem przestrzeni pomiędzy akwaparkiem a stadionem miejskim. Tam jest taka wolna przestrzeń. Po środku stoi restauracja fast foodowa. Gmina sprzedała kilka lat temu tam działkę, ta restauracja powstała, no ale mamy po obu stronach duże przestrzenie i chciałbym tą przestrzeń zagospodarować pod potrzeby miasta i mieszkańców. I, i też specjalistyczny taki zespół powołałem, żeby to dobrze przeprowadzić, tym bardziej, że procesy te będą też związane z, albo przede wszystkim z kapitałami zewnętrznymi, ale nie jakimiś środkami unijnymi czy coś w tym rodzaju, tylko na przykład z inwestycjami prywatnymi, tak? Związanymi z osobami prywatnymi, na, na rzecz których będziemy na przykład zbywać nieruchomości i, i, i tworzyć tą przestrzeń. Jeszcze też jest zespół, który zajmuje się, to jest taka, takie, taka specjalistyczna sprawa związana na przykład z oświetleniem gminy. Są różne potrzeby, brakuje nieraz doświetlenia jakiegoś miejsca.
Czy te zespoły mają wnieść jakąś nową jakość? No bo jeżeli Pan mówi, że jest zespół zajmujący się budownictwem, no to nie wiem, bo do tej pory budownictwem to się zajmował de facto P T B S, tak? Jeżeli gmina się angażuje, to znaczy, że jest jakiś nowy pomysł, no a poza tym hasło mieszkania na pewno zainteresowało naszych widzów, więc choćby kilka słów.
Tak, no, no tak. Kilka słów na temat tego zespołu, bo o oświacie już trochę rozmawialiśmy, ale faktycznie zespół do spraw mieszkaniowych, zespół mieszkaniowy jest takim jednym z ważniejszych zespołów z uwagi na to, że chcemy po raz kolejny, tak jak to wiele lat temu zrobiliśmy, dosyć intensywnie przeprowadzić Nowy, nowy proces budowy mieszkań, taki mocno dopasowany do potrzeb naszych mieszkańców, ponieważ mieszkańcy naszej gminy mają różne, różny status ekonomiczny, tak? Są oczywiście rodziny dobrze usytuowane, są uboższe, no, ale jak zarówno w jednej, tak i w drugiej grupie są rodziny, które potrzebują mieszkań. Są rodziny wielodzietne, są rodziny mniej dzietne, no po prostu są różne potrzeby. Program mieszkaniowy prowadzimy od, w gminie od wielu lat. Mamy system, mamy wnioski mieszkaniowe, jest komisja mieszkaniowa, ale trzeba troszeczkę to rewitalizować, jak mówię, do, do, dostosowywać do nowych potrzeb, tym bardziej, że rząd też zapowiada nowy projekt Mieszkanie Plus, więc do tego też trzeba się dobrze przygotować. <clears throat>
No do tego programu, to przynajmniej do tych założeń, które ja słyszałam, no to jakby T B S spełnia te warunki, bo oni tam mówią o czynszu od dziesięciu do dwudziestu złotych, czyli te, w P T B S-ie to jest dziesięć, to jest dolna granica.
A, tak, tak, tak.
No i, i to znaczy, ale to coś ponad to. Czy jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić?
No właściwie powiem w ten sposób, że y, będziemy się skupiać na kilku formach budownictwa. Poczynając od budownictwa y, komunalnego, a konkretnie socjalnego, bo budownictwo socjalne to jest budownictwo komunalne, na, których, na którym to funkcjonuje określony poziom czynszu. Budownictwo komunalne jako takie, budownictwo związane z, z, z naszą spółką Polkowickie Towarzystwo Budownictwa Społecznego, czyli budownictwo T B S owskie, ale i również budownictwo własnościowe, deweloperskie oparte o, o, o własność. W zależności od tego, jak, jak nam wyjdzie, a już jesteśmy praktycznie prawie w trakcie ankietowania mieszkańców i jakby wprowadzenia nowego sposobu też oceny potrzeb mieszkaniowych, rozpoznamy potrzeby. Najpierw musimy rozpoznać potrzeby i dopiero pod te potrzeby będziemy się przygotowywać. Już jesteśmy przygotowani do budowy prawie trzystu mieszkań.
No już, no właśnie, bo już w trakcie tej, tej pana wypowiedzi już słyszałam to westchnienie przed telewizorem, a kiedy to będzie? No to, <laughs> to, to jest pan w stanie określić jakąś perspektywę, gdzie zacznie się to zamieniać z koncepcji zespołu pracującego na...
No, no. Tak. Nie no, oczywiście, no, już, już w przyszłorocznym budżecie pojawią się środki finansowe, które będą związane z budownictwem mieszkaniowym, które pozwolą nam na konkretne budowanie mieszkań, czy to socjalnych, czy to mieszkań T B S-owskich.
na...
Tak jak powiedziałem przed chwilą, mamy projekty techniczne, które pozwalają nam już na wybudowanie około trzystu mieszkań. Ten, mamy też kilka lokalizacji. Ja to zresztą już wcześniej zacząłem robić, bo do tego też się przygotowywałem dużo wcześniej. Teraz zespół mieszkaniowy będzie to jakby dopasowywał potrzeby do naszych możliwości w przestrzeni, no i później to będzie musiało mieć odzwierciedlenie w budżecie gminy każdego roku, bo niestety, albo stety, no, Samo się to nie zrobi, na to, na to trzeba mieć fundusze. Będziemy poszukiwać też funduszy zewnętrznych. Są różne metody wsparcia i będziemy starali się je optymalnie wykorzystać. No i dzięki temu myślę, że w ciągu najbliższych lat kilkaset mieszkań dla Polkowiczan powstanie i będziemy je w oparciu o właśnie te trwające teraz rozpoznanie potrzeb naszym mieszkańcom przyznawać.
Kto kieruje zespołem mieszkaniowym?
Zespołem mieszkaniowym kieruje pan przewodniczący, pan Emilian Stańczyszyn, który też, no, kiedy był burmistrzem, całkiem sporo tych mieszkań, jak pamiętam, bo już pracowałem w urzędzie, wybudował. Czasy mamy jednak troszkę inne, koszty budownictwa są większe, no i też zmieniły się potrzeby, zmieniły się też możliwości. Co istotne, otwieramy nowe przestrzenie na Dolnych Polkowicach, tam chcemy koncentrować przyszłość budownictwa właśnie wielorodzinnego. Konieczna nam jest jeszcze do tego zmiana planu przestrzennego, nad którą już pracujemy i myślę, że do połowy przyszłego roku to też już zrobimy. To też między innymi pozwoli nam na to, aby udostępniać lokalizację pod budownictwo deweloperskie, własnościowe, bo są mieszkańcy naszej gminy, którzy chcieliby takie mieszkanie kupić, ale to też jest dobra metoda na to, żeby zwiększać potencjał miasta. Przecież są też ludzie, którzy chcieliby zostać Polkowiczanami. Oczywiście będą mogli sobie wtedy mieszkanie kupić.
Mam nadzieję, że będziemy mieli jeszcze okazję na ten temat mówić trochę bardziej precyzyjnie, jak to już będzie bardziej konkretne. Dziękuję dzisiaj panu za rozmowę i spotkanie.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu i na pewno im więcej będziemy mieli wiedzy, tym więcej Państwu będziemy jej przekazywać.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.